Cześć, Bartek Urban, autowizja.pl. Dziś sprawdzimy, czy przypadkowe naciśnięcie startera podczas jazdy spowoduje natychmiastowe wyłączenie samochodu. Systemy bezkluczykowe coraz częściej wypierają standardowe stacyjki ze względu na wygodę. Nie musimy wyjmować i szukać kluczyka, wystarczy, że mamy go schowanego gdzieś w kieszeni czy torebce. To jest ogromna zaleta. Wadą może się okazać przypadkowe naciśnięcie takiego guzika, co w przypadku standardowego kluczyka jest mało prawdopodobne. Raczej nikt przez przypadek nie przekręci klucza. Akurat w testowanej Skodzie Fabii mamy starter umieszczony dokładnie w tym samym miejscu, co zwykła stacyjka, co jest raczej trudne do przypadkowego naciśnięcia. Dlatego przenieśmy się do innego samochodu, do Nissana Navary, w której starter jest już za wajchą od wycieraczek. A to oznacza, że istnieje możliwość, że ktoś podczas jazdy wciśnie ten przycisk przez przypadek. Pora na test. Pierwszy przy małej prędkości około 20 km na godzinę. Jak widzicie, nie stało się kompletnie nic, ale dla pewności zwiększymy prędkość jeszcze do 50. Efekt jest taki sam, nic się nie dzieje. A co jeśli zaczniemy naciskać kilkukrotnie? Po kilku krótkich wciśnięciach silnik w rezultacie zgasł, ale to nie oznacza katastrofy. Wciąż możemy prowadzić samochód, wspomaganie działa, układ kierowniczy nam się nie zablokował. Czyli auto jest do wyratowania. Jeśli chcemy oczywiście sami zgasić samochód, to chyba każdy producent oferuje taką możliwość. Wystarczy dłużej przytrzymać starter i samochód się wyłącza. Wróćmy jeszcze do Skody, bowiem tam jest to nieco inaczej rozwiązane. Tutaj, po pojedynczym naciśnięciu pojawia się komunikat. Ponowne naciśnięcie przycisku start spowoduje wyłączenie silnika. Dokładnie tak się dzieje, ale podobnie jak w przypadku Nissana, nadal możemy sterować samochodem i bezpiecznie zjechać nim na przykład na pobocze. W Skodzie przy każdej prędkości dzieje się to samo. Podobnie jak w Nissanie, dłuższe przytrzymanie przycisku start również powoduje wyłączenie się silnika. Wniosek jest prosty. Odpalanie samochodu na guzik jest bezpieczne. Ba, nawet jest bezpieczniejszy niż system z kluczykiem. Posiadając zwykły kluczyk, jestem w stanie wyobrazić sobie sytuację rodem z amerykańskich filmów akcji, kiedy pasażer przekręca i wyciąga nam kluczyk ze stacyjki podczas jazdy. Wtedy automatycznie przy skręceniu kół zablokuje nam się układ kierowniczy, a to oznacza spore kłopoty.